Pozwól, że powiem, czego ci brakuje, doktorze Jones. Gdy rozgrywałeś swoją bezcelową grę, ja rozgrywałem ciebie.
Ta grafika coś trochę mi nie pasuje.
Zastanawiasz się, czy nie powinieneś był wybrać życia, które miałoby jakieś znaczenie?
Ja mam takie swoje widzimisię, ale grafika, przyczepimy się tutaj akurat do grafiki. Zobaczcie na przykład grafikę w GTA 5. W 2013 roku według mnie miało o wiele lepszą grafikę niż ta gra. Spójrzcie między innymi tutaj na te okulary. One wyglądają jak wklejone. Przynajmniej tak ja to widzę. Spójrzcie na ten nos. To jest jakoś mi się to nie klei. Tak samo tutaj jak to one wchodzą we włosy. Coś mi się to nie klei.
Zamiast skończyć tu, martwy i zapomniany w piaskach Afryki.
Okej. Lucasfilm.
Mity,
No nie, sorry, ale patrząc po grafice, no to trochę można powiedzieć, że jest lepiej, jak się patrzy na to złoto.
historia
Ale spójrzmy na przykład na to tutaj. Widzicie? To wygląda jak wklejone. Nie wiem, co twórcy zrobili. Deweloperzy od tej grafiki całej, graficy, ale no to wygląda jak kupa. Patrząc na to, co mamy już wcześniej mieliśmy wypuszczane, no to to jest graficznie słabe, ale powiem wam, bardzo lubię Indiana Jonesa i może fabuła to jakoś uratuje. No ten pędzel nawet jest wklejony, wszystko to jest kurde wklejone, <laughs> co jest?
to tylko różne sposoby interpretowania przeszłości. Całe tysiące lat myśli i wierzeń ludzkości rozrzucone i pogrzebane. Tylko czekają,
Trochę jak Tomb Raider.
by je odnaleźć.
Nie możesz uciekać przed problemami, Indiana.
Ale w ogóle w polskiej wersji językowej to brzmi bardzo śmiesznie. My specjalnie oglądamy to w polskiej wersji językowej. Bo jestem ciekawy też, jak się układają tutaj słowa, jaki jest dubbing.
Nie możesz uciekać przed problemami, Indiana.
Spójrzcie jak na jego usta. <laughs> Nie, to się nie klei. Czekajcie, myszkę ma wezmę.
To patrz.
Na pewno mieli dobre intencje.
No nie. Muszę to pokazać. Wiecie? To było tutaj. No może się czepiam, ale te światło jakoś tak trochę z dupy to jest wklejone, jest jakaś taka grafika. Spójrz na to światło. No takie... Nawet z bliska to się pokazuje. O, jakiś... Nie za bardzo trochę krytykuję tą grę.
Na przestrzeni dziejów ludzkość zbudowała miejsca o wielkim duchowym znaczeniu.
Ale o Templariusz...
Gdy narysuje się linię biegnącą przez te miejsca
Coś tam Templariusze byli, to też ciekawe.
na całym świecie, otrzymuje się w ten sposób idealny okrąg.
Brzmi spoko. Znaczy wygląda spoko.
Miałem już z nimi do czynienia. Zaufaj mi. To nie jest kaszka z mleczkiem.
W porządku. Zobaczymy, czy za mną nadążysz.
Co to ma znaczyć, czy nadążę?
O, to mi się podobało. Poczekajcie.
W porządku.
Tak się tutaj ruszał most.
Zobaczymy, czy za mną nadążysz.
Co to ma znaczyć, czy nadążę?
Zwróćcie uwagę. Oto. Bardzo fajnie to wygląda. No, trochę taki <laughs> po grafice średnio. Widać, że Call of Duty tutaj weszło. Okay.
Patron upadłych aniołów. Strażnik. Circulus Magnus. Wielkiego Kręgu.
No nie, trochę mnie tokuje grafika. No chyba, żeby zrobili to bardziej w
Masz pojęcie,
kreskówkowym tonie, to by według mnie fajniej wyglądało, bo to ma potencjał, tylko czy w takich realistycznych postaciach, po realistycznej grafice, no nie powiedziałbym, że to aż tak super wyglądało. Myślę, że jakby to było animowane bardziej jako jakaś bajka, coś takiego, to by było o wiele lepsze.
ile lat miała ta waza?
No dobra. I tak, mam jeszcze informację tutaj na stronie, że gra Indiana Jones i Wielki Krąg trafi na platformy Xbox Series XS i PC-ty oraz usługi Game Pass już od 9 grudnia. Czyli rozumiem, że nie trzeba kupować tej gry fizycznie, w postaci fizycznie kodu, bo teraz wszyscy na Steamie w to grają albo na Epic Gamesie. Tylko to będzie Też na Game Passie. To trochę tak, Game Pass dopiero po pół roku według mnie byłby dobry, ale no, tak tu jest napisane, spoko. Dowiedzcie się, jak zagrać nawet 3 dni wcześniej. To jest też w ogóle przesrane, bo mi się na przykład nie podoba coś takiego. Takie wcześniejsze dostępy są według mnie słabe. Nie podoba mi się to. Jak wychodzi gra, to niech wszyscy mają grę tu i tu, tu i teraz, a nie, że wybrańcy będą mieli 3 dni wcześniej, bo na przykład zapłacą tam albo tą samą kwotę, jeżeli dadzą tą samą kwotę, to będzie lipa. Jeżeli dadzą nawet za większą kwotę typu stówę, dwie, no to umówmy się, to się w ogóle nie opłaca. To się nie opłaca. Ja tutaj jeszcze patrzyłem, że żeby zagrać w tą wersję wcześniej, <clears throat> trzeba kupić podstawową wersję gry, kod gry cyfrowej edycji premium, fizyczna kopia fizycznej edycji premium do 3 dni wcześniejszego dostępu. Tylko tak to wygląda. No ale patrząc na to, jak to wygląda, gameplayowo może to się jeszcze uratować, ale patrząc graficznie, graficznie mi się to nie podoba, po prostu. Uważam, że robili już lepsze gierki, szczególnie te studio robiły lepsze gry i no te postacie, te włosy, no zwróćmy uwagę, coś mi tutaj graficznie nie pasuje. Ale czekamy na gameplay, sprawdzimy, jak to będzie wyglądało.